To jest Philips OneUp. Jest to bardzo dziwny, ale zarazem ciekawy mop. Tak naprawdę ten film prawie by nie powstał, bo jak dostałem propozycję nagrania filmu yy, o tym sprzęcie, to rzuciłem na niego okiem, nigdy wcześniej o nim nie słyszałem i stwierdziłem, że nie, nie jestem zainteresowany, bo to jakiś tam mop z natryskiwaczem, a ja testuję bardziej takie elektryczne sprzęty, więc grzecznie odmówiłem. Ale jaki byłem zdziwiony, jak dostałem drugą wiadomość, że no przecież to jest mop elektryczny, on automatycznie dozuje wodę z płynem oraz zaciąga brudną. Więc zgodziłem się na test, ale powiedziałem, że mam jeden warunek. Powiem o nim dokładnie to, co myślę. Zarówno wspomnę o zaletach, ale przede wszystkim i wadach tego urządzenia. Także zapraszam do oglądania. Projektanci tego mopa mieli takie założenie, żeby sprzątać nim tak jak każdym innym tradycyjnym mopem, tylko że z usunięciem i pominięciem wiadra, żebyśmy nie musieli co chwila zamaczać go w wiadrze i później wyrzymać. Więc zamiast tego mamy tutaj dwa zbiorniki. Jeden na czystą wodę z płynem, która to będzie dozowana na tą podkładkę myjącą, którą będziemy szorować podłogi. I mamy drugi zbiornik i do niego będzie wpadała brudna woda. Tak dokładnie nie wiem, jak działa zasysanie przez tą podkładkę brudnej wody, ale sprawdzimy to w praktyce. W zestawie otrzymujemy skoncentrowany płyn do mycia podłóg. Umieszczamy go w górnej części zbiornika na wodę. I na górze mamy tutaj taki przycisk. Po naciśnięciu jego dozujemy odpowiednią ilość płynu na cały zbiornik wody i możemy zacząć myć podłogi. Przed rozpoczęciem sprzątania nie trzeba, ale warto zwilżyć ten pad myjący i możemy zabrać się do pracy. A sprzątamy dokładnie tak samo jak klasycznym mopem, czyli po prostu szorujemy po podłodze. Mop waży niecałe dwa kilo, ale waga nie jest tutaj problemem. Będzie trochę cięższy niż wasz klasyczny mop, który macie w domu, ale manewrowanie tutaj nie sprawia żadnego problemu. Tutaj końcówka zamocowana jest na głowicy, która się obraca o trzysta sześćdziesiąt stopni, a w dodatku może położyć się praktycznie na zero, także sprzątanie pod meblami nie jest tutaj żadnym problemem. Sprawdźmy, jak mop radzi sobie ze zbieraniem wody i żeby lepiej było wszystko widać, to rozlejemy mleko na czarne płytki. Po pierwszych ruchach nie wygląda to zbyt dobrze, ale jak się przyjrzymy na krawędzie, to widać, że zasysa mleko. Trochę to zajmuje, ale finalnie zebrał wszystko z podłogi i możemy zobaczyć, że zbiornik na brudną wodę jest pełny mleka. Jako że jest to mop elektryczny, to musimy go jakoś ładować. Tutaj od boku ma wejście U S B C. Niestety w zestawie otrzymujemy sam kabelek, nie dostajemy ładowarki, ale tutaj zakładam, że każdy ładowarkę chociaż jedną ma w domu. No, jest to bardzo wygodne, bo będzie tu pasował no, każdy kabel, który ładuje wasze urządzenia elektroniczne.
Czas pracy na jednym ładowaniu to do siedemdziesięciu minut i spokojnie umyjecie podłogi w każdym domu czy mieszkaniu, no chyba że mieszkacie w jakiejś ogromnej willi. Pad myjący należy wyczyścić i osuszyć po każdym myciu, żeby się nie zaśmierdział. Na szczęście jest zdejmowalny i wymienny, także jeśli on się zużyje, to nie musicie wyrzucać całego mopa i kupować nowego. Wystarczy wymienić ten pad. Dużą zaletą OneUpa jest to, że ten pad myjący możemy wrzucić do pralki i go normalnie uprać. Nie musimy go za każdym razem ręcznie czyścić. Producent twierdzi, że przy takim zwyczajnym użytkowaniu powinien ten pad myjący wystarczyć na około pół roku. Zakładam, że dla większości wystarczy zdecydowanie na dłużej. Mop dobrze radzi sobie z takim codziennym zmywaniem podłóg do utrzymania czystości, również do wyszorowania zaschniętych plam. Natomiast tak jak i w tradycyjnym mopie nie zbierzemy nim kurzu, tylko po prostu będziemy układać z niego różne takie wzorki. Także przed zmywaniem warto odkurzyć podłogi na sucho. OneUp jest bajecznie prosty w użytkowaniu. Jak już mamy zamontowany zbiornik z wodą, to wystarczy włączyć jeden przycisk i urządzenie już pracuje. Drugim przyciskiem zmienimy poziom dozowania wody. Wybieramy tutaj między dwoma poziomami. Jeśli mamy trudną, zaschniętą plamę do zmycia, to wtedy wybieramy poziom drugi. Jeśli chcemy zużywać mniej wody albo nie przemoczyć jakiejś delikatnej, drewnianej podłogi, to jedna kropeczka będzie odpowiednia. Te diody tutaj pokazują nam stopień naładowania baterii. I nie wiem, czy usłyszeliście, ale ogromną zaletą jest to, że ten mop jest bardzo cichy. On teraz pracuje cały czas, a pewnie nawet w ogóle go nie słychać. Wraz z mopem otrzymałem jeszcze takie śnieżno-białe skarpetki i poproszono mnie, abym po umyciu podłóg wykonał taki test skarpetki, poprzechadzał się w nich i zobaczył, czy dalej będą białe. Ale żeby nie było tak łatwo, to przygotowałem dwie bardzo barwiące substancje, czyli kawa oraz sos sojowy. Rozlejemy je, żeby było jeszcze trudniej, trochę podsuszymy i dopiero wtedy wykonamy test. Zostawię to tak na pięć do dziesięciu minut, bo dłużej to boję się, że sos sojowy odbarwi mi panele i bierzemy się za sprzątanie. Tak wygląda pad mopujący po czyszczeniu kawy i sosu sojowego. Jest zadziwiająco czysty. Myślałem, że tu będzie cały odbarwiony, ale patrzcie, jaka woda jest czarna. Tak wyglądają skarpetki przed.
A tak wyglądają skarpetki po i są cały czas białe. Trochę się zamoczyły, bo podłoga nie zdążyła wyschnąć, ale wygląda to naprawdę dobrze. Podsumowując, jest to naprawdę ciekawy sprzęt i tak naprawdę poradził sobie lepiej niż zakładałem, że sobie poradzi, ale nie jest to sprzęt dla wszystkich. Myślę, że docenią go osoby, które żyją na małym metrażu i dla nich cenny jest każdy centymetr miejsca w szafie, bo jest to naprawdę kompaktowy mop. No i samo to, że też nie musimy przetrzymywać wiadra, jest dużą zaletą, czy nawet stacji dokującej, jak w przypadku innych mopów. Docenią go też y, rodzice małych dzieci, bo jest on naprawdę cichy. Możecie nim sprzątać, kiedy dzieci śpią, bo jego w ogóle nie słychać. Przy zakupie tego urządzenia dla niektórych przeszkodą może być cena, bo kosztuje trochę ponad siedemset złotych, a dokładnie tyle. Wydaje się to dosyć sporo jak za takie urządzenie, ale Philips ma jeszcze jednego mopa z serii trzy tysiące. Może być on ciekawszym rozwiązaniem dla osób, które chciałyby trochę zaoszczędzić. A czy ja bym go kupił dla siebie? No raczej nie, ale głównie dlatego, że no ja mam już i korzystam z innych mopów elektrycznych, tych z obracaną rolką, które mają ssanie, które również mogą sprzątać kurz i różne cząstki stałe. Tu niestety przed myciem warto odkurzyć podłogi na sucho, bo tym mopem kurz i inne drobniejsze cząsteczki po prostu przepchniemy w inne miejsca. Tu przypomnę, że taki odkurzacz od Philipsa z funkcją aktywnego mycia na mokro testowałem już u siebie na kanale. Link do filmu znajdziecie w opisie, jak i do sklepu, gdzie możecie kupić ten sprzęt. Tymczasem ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!